Agencja Informacyjna Pracodawców R P, Katarzyna Trocińska, rzut oka na prasę. Początek roku i zmian ciąg dalszy, a co czeka podatników w dwa tysiące szesnastym czytamy w dodatku Prawo co dnia do dziennika Rzeczpospolita. W nowym roku jak zwykle zmiany w podatkach, więcej na stronie pierwszej. Na tej samej stronie możecie Państwo zapoznać się z pomysłami rządu na rozwiązanie problemu z oszustami vatowskimi, zniesienie kwartalnych rozliczeń i weryfikacja firm przed rejestracją. Więcej w artykule Pawła Rochowicza. Świat nieco zwolni, a Polska przyspieszy. To kolejny artykuł z Rzeczpospolitej. Prognozy dla gospodarki europejskiej, a także dla gospodarki polskiej. Jak się okazuje, czeka nas całkiem niezły rok. Strona kolejna, dodatku Ekonomia i rynek tym razem. Um, Nie brakuje chętnych do budowy kopalń węgla, czyli co czeka polskie górnictwo w nadchodzącym roku. O tym pisze Barbara Oksińska na stronie ósmej Rzeczpospolitej. Chiński strach uderza w giełdy całego świata. To już informacja ze strony pierwszej dodatku Ekonomia i rynek. Bez uspokojenia sytuacji w Szanghaju trudno oczekiwać, że dojdzie do odbicia w Warszawie. Jest to informacja po wczorajszym e, krachu na chińskiej giełdzie. A przechodzimy teraz do Pulsu Biznesu. W Pulsie Biznesu informacja o zmianach w składkach Z U S, które niestety wzrosną. Więcej strona trzynasta. Zachęcam do zapoznania się z tym artykułem. A na koniec Gazeta Wyborcza. Małgorzata Zaleska z N B P do G P W, pierwsza prezeska giełdy, czyli informacja o nowej prezesce Giełdy Papierów Wartościowych. To jest strona dwudziesta druga. Zachęcam do zapoznania się z tą informacją. To tyle w dzisiejszym przeglądzie. Zapraszam Państwa do śledzenia naszych profili na portalach społecznościowych, a także do odwiedzania strony internetowej Agencji Informacyjnej Pracodawców R P.